Cześć, do tego odcinka zaprosiłem burgera szefa, by wystąpił w roli głównej. No i się zgodził. Nie miał innego wyjścia. No i tak. Z jakim tu przeciwnikiem mamy do czynienia? Zobaczmy. No już widzę, że tak. Bułka z posypką serowo-bekonową. Dalej go już otwieram. I mamy tak. Sos majonezowy u góry i musztardy troszeczkę. Nawet widać. Pieczarki grillowane na maśle, posypane przyprawami, z których się tam składa głównie sól i pieprz. Ser Emmentaler. Tutaj mi się u góry, widzicie, już stopił. Mięso. Ale zaraz. Jeszcze jest ten plasterek pomidora, bym pominął. Się ukrył mi pod pieczarkami. O, widzicie? Jest. Mięso wołowe poniżej jest i kolejny plasterek sera Emmentaler. No i zamknięte to w bułce. No a teraz najważniejsza część tego odcinka, czyli test smaku. No, pieczarki te grillowane w smaku są ok. No jeszcze trochę go spróbuję, kanapeczki. No, sos majonezowy z kolei dobrze nawilża całą kanapkę. No jednak całe to połączenie składników w tej kanapce jak dla mnie nie jest jakieś wybitnie specjalne. No ale myślę, że może być dobrą tą odskocznią od innych burgerów, takich bardziej tradycyjnych. No i tak podsumowując, już na sam koniec, to moja ocena tej kanapki to 7,5.